No.
Wow, gramy na Huma sto siedem tysięcy M M R-a.
Hmm? Ja to zrobię. Praca, praca.
Grałem na tym koncie, na którym miałem grać fanstraty, ale trafiłem na Huma, który ma siedem tysięcy M M R-a. Spójrzcie na to.
Gotów do pracy. Tu nie można budować.
Ma statystyki czterdzieści dwa winy i dziesięć przegranych, siedem tysięcy sto M M R-a. Myślę, że...
Gotów do pracy.
Myślę, że możemy przećwiczyć mój specjał, którego już dawno nie grałem, a mianowicie Mass Vivy Strat. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie.
Gotów do pracy. No. Tu nie można budować. Gotów do pracy.
To jest taki mój specjał na wielu potężnych, nawet najlepszy aktualnie hum, jak, znaczy jeden z najlepszych humów w historii, Infi,
Czego chcę? Gotowe. Gotowe. Czego chcę?
był testowany przeze mnie, kiedy grałem tą strategią i Infi miał problemy się bronić, ale się, no wiecie, summa summarum się wybronił mistrz świata.
Coś trzeba zrobić?
Jeden z najlepszych graczy w historii Warcrafta ever. To nie dziwne, że dał radę, ale miałem z nim grę, która trwała no chyba czterdzieści minut.
Gotów do pracy.
Ale jednak doświadczenie Infiego, no, przewyżyło <laughs> mnie i moje wiwerny. Ale zobaczymy, jak sobie poradzi. No, po prostu jakiś mocny siedem tysięcy sto M M R to jest naprawdę dużo, nie? Chłopaki, sami gracie na Battle kropka necie, wiecie, ile macie M M R-a i wiecie, że siedem tysięcy sto no to jest no bardzo wysoko w rankingu, bardzo.
Gotów do pracy.
Na ten moment siedem tysięcy sto? Ile to jest? Top trzy, top cztery? Ciężko powiedzieć mi.
No. Gotowe. Czego Gotów do pracy. No,
Przyszłość
Dobra.
ja to zrobię.
zobaczyć znaczy uwierzyć.
Nie biegniemy na przeciwnika.
Czego chcę? Coś trzeba zrobić?
Przeznaczenie czeka.
Hmm? Czego chcę?
Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra.
Gotowe. Coś trzeba zrobić?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Hmm? Nie ma sprawy. Nie ma sprawy.
Przeznaczenie czeka.
Teraz zrobimy headhunterów pierwszych.
Potrzebujesz mojej rady.
O, możliwe, że klipuję to.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Nie, nie klipuję tego. Co nie zmienia faktu, że... Okej, kupił Troll Priesta. Cofnijmy w takim razie.
Przeznaczenie czeka.
Na spokojnie.
Uważaj.
Przeciwnik gra bez towera, jest odważny.
Potrzebujesz mojej rady. Moje oczy szeroko otwarte.
Skastował elementala, leciutko się cofniemy.
Gdzie mam iść?
Zrobimy sobie sklep.
Potrzebujesz mojej rady.
Przebiegniemy naokoło.
Moje oczy szeroko otwarte.
Stawimy ten sklep.
Rozumiem.
Skrypujemy tego kampa.
Uważaj.
Jest Headhunter, więc będzie to szybsze z jego pomocą.
Uwaga. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Przeznaczenie czeka.
Dobra.
Oczywiście.
Zobaczymy, co robi ten Hum.
Na pewno.
Potężny gracz. Zrobimy sobie spajki.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Podbiegniemy tu. Nie ma towera, więc będziemy mogli go troszkę szkalować.
Przeznaczenie czeka.
Jest wejście z dwóch stron.
Potrzebujesz mojej rady.
Tak mi się wydaje, że tu się da przejść chyba Headhunterem.
Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra, wjeżdżamy.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Gra rifle. Ma towera.
Moje oczy szeroko otwarte. Potrzebujesz mojej rady. Do ataku!
Muszę się cofnąć.
Oczywiście.
Dobra.
Przeznaczenie czeka.
Dobra. Mamy pota, więc spokojnie.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Skończymy creepować tu kampa. Czy ten wilk ucieknie? Nie dał rady.
Przeznaczenie czeka.
Ale spokojnie.
Trzeba zrobić? Praca, praca.
Mamy zaraz spajki.
Moje oczy szeroko otwarte.
T dwa. Skripujemy. Wracamy do Huma. O!
Potrzebujesz mojej rady.
I teraz tak. Raz wiwy. Dwa wiwy.
Przeznaczenie czeka.
T C.
Na pewno.
Zaczepiamy się z przeciwnikiem tutaj. Wiedziałem, że będę musiał to zrobić.
Rozumiem. Do ataku! Do ataku! Uwaga!
Dobra.
Uważaj! Zobaczyć znaczy uwierzyć. Do ataku! Na pewno.
Cofnijmy tych dwóch headhunterów leciutko.
Do ataku!
Spróbujmy zabić tego rifla.
Potrzebujesz mojej rady.
Myślę, że jest szansa go dopaść.
Moje oczy szeroko otwarte.
Myślę, że jest. Jak najbardziej.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Tak, gonimy go. Patrz tego rifla.
Uwaga! Przeznaczenie czeka.
Ktoś tu dostanie toporem.
Co rozkażesz? Za moich przodków.
No, czego nie ma sprawy.
Czego ode mnie żądasz?
Moje oczy szeroko otwarte.
Co rozkażesz? Za wodza i plemiona.
Potrzebujesz mojej rady.
Oczywiście.
Jestem gotów.
Wiwka, wiwka, to była to spróbuję cofnąć.
Moje oczy szeroko otwarte.
Twój rozkaz. Czego ode mnie żądasz? Zrobione. Tak, wodzu. Co rozkażesz?
Przeznaczenie czeka.
Doskonały plan. Czego ode mnie żądasz?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Twój rozkaz?
No.
Potrzebujesz mojej rady.
Aha.
Jestem gotów.
Moje oczy szeroko otwarte.
Czego ode mnie żądasz?
Uważaj.
Jestem gotów.
Co mam robić?
Za moich przodków.
Przeznaczenie czeka.
Dobra, mamy dwie wiwy, jest dobrze.
Coś trzeba zrobić?
Zaraz rzucimy się
Zobaczyć
Co
na jego
znaczy uwierzyć.
rozkażesz?
jednostki.
Hmm? Praca, praca.
Zablokowaliśmy. Body block taki malutki.
Potrzebujesz mojej rady.
Spróbujemy zabić Rifla. Tak jest.
Rozumiem.
No.
Przeznaczenie czeka. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Moje oczy szeroko otwarte.
Coś trzeba zrobić?
Potrzebujesz mojej rady.
Spróbujemy tego kampa na bombie.
Przeznaczenie czeka.
Tutaj.
Rozumiem.
Wilki do przodu, szybciutko.
Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra. Najpierw zabijemy maga.
Potrzebujesz mojej rady.
Twój rozkaz.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Zabijemy to z dala.
Jestem gotów.
Tutaj weźmiemy ciebie.
Czego ode mnie żądasz?
I dokupię. O, znaki, super.
Przeznaczenie czeka.
Ale to i tak potrzebuję mana kupić. Pójdziemy na Red Camp. Znaczy na Red Campa teraz w sumie nie pójdziemy. Albo pójdziemy, nie, zrobimy tak.
Czego chcę?
E, zrobimy tak, już tutaj.
Ja to zrobię.
Moje oczy szeroko otwarte.
Twój rozkaz.
Dobra, T C dostanie małego heala na chwilę.
Co rozkażesz?
Potrzebujesz mojej rady. Na pewno.
Kupujemy jeszcze na bombie to.
Uwaga!
Gotowe.
No, zrobię jednego, jedną wiwę więcej, ale nie więcej.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Jestem gotów.
Musimy skautować wilkiem, co się dzieje po
Zobaczyć
Co
drugiej stronie mapy.
znaczy uwierzyć.
rozkażesz?
Dobra, T C ma drugi poziom, fajnie.
Moje oczy szeroko otwarte.
Wiwka troszkę dostała obrażeń.
Twój rozkaz?
Potrzebujesz mojej rady.
Czego ode mnie żądasz?
Przeznaczenie czeka.
Czego ode mnie żądasz? Twój rozkaz.
Uważaj.
Odpaliliśmy imbula, spokojnie.
Coś trzeba zrobić?
Zobaczyć znaczy
Gotów.
Nic nam nie grozi.
uwierzyć.
No.
Moje oczy
Odpalimy speed scrolla w takim razie
Co
szeroko otwarte.
też.
rozkażesz?
Aha, są farterki.
Czego ode mnie żądasz?
Dobra.
Przeznaczenie czeka.
O, zabijemy tego drania.
Potrzebujesz mojej rady.
Co rozkażesz?
Moje oczy szeroko otwarte.
I zrobimy T P.
Nie dlatego, że chcę, tylko dlatego, że muszę. O, złapał mi Wiwę.
Przeznaczenie czeka.
Małpiszon. Dobra.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
A Wiwy to nie zrobiły T P, zaklęcie żadne.
Twój rozkaz?
Dobra.
Potrzebujesz mojej rady.
Czego chcę?
Moje oczy
To tu.
Jestem gotów.
szeroko otwarte.
Move forward.
Przeznaczenie czeka.
Coś trzeba zrobić?
Potrzebuję batów. Tak jest, mam już baty, za chwilkę będzie git.
Potrzebujesz mojej rady.
Co rozkażesz?
Sklep, spoko.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Może być.
Jestem gotów.
Potrzebujesz mojej rady.
Kolejne baty.
No co jest? Moje oczy szeroko
Ja
Czego ode mnie?
otwarte.
potrzebuję tego.
Co mam spalić?
Tego też.
Twój rozkaz.
Odpalaj bez gadania. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Parcik, można tak powiedzieć.
Przeznaczenie czeka.
Twój rozkaz. Czego ode mnie żądasz?
No co jest? Zobaczyć znaczy uwierzyć. Słucham.
Jestem gotów.
Oczywiście. Potrzebujesz mojej rady.
Idziemy na Red Campa.
Niebieski trzy, zgłaszam Co mam spalić? Moje oczy szeroko otwarte.
Co rozkażesz?
Co mam spalić? Przeznaczenie czeka. Słucham. Mnie tam pasuje. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Jestem gotów.
No co jest? Moje oczy szeroko otwarte.
Coś trzeba zrobić?
Postawimy sobie towera.
Co rozkażesz?
Potrzebujesz mojej rady. Przeznaczenie czeka.
Twój rozkaz.
Niebieski trzy, zgłaszam się. Jak dla mnie może być, man.
Chyba wie, że tu jestem. Idziemy stąd.
Słucham. Potrzebujesz mojej rady.
Tak, on dobrze o tym wie, że ja tu jestem.
Czego chcę?
Dobra.
Przeznaczenie czeka.
Postawimy sobie sklepik.
No.
Kolejny.
Tu nie można budować.
Och, nie ma miejsca. No to tu, nie ma wyboru.
Pracować.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Twój rozkaz?
Co mam spalić? Przeznaczenie czeka. Potrzebujesz mojej rady.
Dobra.
No, ja to zrobię.
No co jest? Przeznaczenie czeka.
Sobie podniesie to.
Jestem gotów.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
I co? No i przebiegniemy, zrobimy tak.
Słucham. Kogo mam zabić?
Dobra.
Moje oczy szeroko otwarte.
Ten Headhunter niech pobiegnie niby tu.
No co jest?
Co rozkażesz?
Oczywiście. Tak? Co mam robić?
A my pobiegniemy tu.
Potrzebujesz mojej rady. Gdzie mam iść?
Basz, ładnie. Biegniemy, zrobimy tego kampa.
Przeznaczenie czeka.
Czego ode mnie żądasz?
Skastrujemy już wilki.
Moje oczy szeroko otwarte.
Wysadzimy mu to.
Potrzebujesz mojej rady. Tak? Ty tu rządzisz, Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Zanim tu dobiegnie, to minie kupa czasu. Możemy to na razie skipować.
Moje oczy szeroko otwarte.
Twój rozkaz.
Potrzebujesz mojej rady.
Kolejny flecik.
Przeznaczenie czeka.
Czego ode mnie żądasz?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Co rozkażesz?
Moje oczy szeroko otwarte.
Jestem gotów. Co rozkażesz?
Potrzebujesz mojej rady.
Jestem gotów.
Dobra.
Przeznaczenie czeka.
Spróbujemy do niego tutaj wlecieć teraz. Zobaczymy, czy stawia towery.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Zniszczymy może ten budynek, zobaczymy, czy damy radę.
Moje oczy szeroko otwarte. Przeznaczenie czeka. Potrzebujesz mojej rady. Uwaga!
No co jest?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra. Więcej bacików.
Przeznaczenie czeka.
Czego ode mnie żądasz?
Idziemy tu na tego Red Campa. Postawimy sobie znowu, spróbujemy postawić dwa towery.
Moje oczy szeroko otwarte.
Twój rozkaz.
Mam nadzieję, że tego nie sklipował.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Prawdopodobnie to zrobił. Miał wystarczająco czasu. Zrobił to?
Potrzebujesz mojej rady.
Nie, nie zrobił tego. Jestem zdziwiony.
Moje oczy szeroko otwarte.
Myślałem, że miał wystarczająco dużo czasu, żeby to zrobić.
Potrzebujesz mojej rady.
Twój rozkaz.
I trzeba, wiecie co? Trzeba zrobić tak.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Przeznaczenie czeka.
Czego ode mnie żądasz?
Świetnie. Super item, <laughs> lol.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Potrzebujesz mojej rady.
Co
Przeznaczenie czeka.
Mamy już cztery cztery levele.
rozkażesz?
Moje oczy szeroko otwarte.
Jestem gotów.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra.
Moje oczy szeroko otwarte.
Czego ode mnie żądasz?
Na pewno.
Co rozkażesz?
Przeznaczenie czeka.
O!
Potrzebujesz mojej rady.
Ty tu rządzisz,
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Sprzedamy. Mamy dwa itemy te same.
Przeznaczenie czeka.
Tu sobie postawimy dwa towerki.
Moje oczy szeroko otwarte.
Twój rozkaz.
Mamy już, no potężny level już mamy. Zaraz będziemy mieli pięć pięć.
Potrzebujesz mojej rady.
Doklipujemy to do końca.
Moje oczy szeroko otwarte.
Twój rozkaz.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Rozumiem.
Czego ode mnie żądasz?
Potrzebujesz mojej rady.
Zrobimy tego kampa.
Uważaj.
Też na bombie, szybciutko.
Co rozkażesz?
Po prostu chcemy wbić level pięć pięć i go zabijemy samymi bohaterami, nie?
Przeznaczenie czeka. Przeznaczenie czeka.
Okej, wyskautował to. Zaraz to skancelujemy.
Potrzebujesz mojej rady.
Już nie widać? Poczekamy, aż zniknie wizja.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra, cofnijmy się.
Moje oczy szeroko
Mój rozkaz.
Dobra. On tu już idzie.
Moje oczy szeroko
O, on tu jest. Lol, dawaj go. To jest Sulemka.
Potrzebujesz mojej rady.
Dobra. Go speed scroll.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobrze.
Rozumiem. Uważaj.
Czego
Zobaczyć znaczy
Dobrze, użył speed scrolla. Znaczy użył scrolla. Healing.
Przeznaczenie czeka. Moje oczy
Bacik przeleciał brzydko bardzo. I tu jeszcze raz wróćcie.
Potrzebujesz mojej rady.
On robi T trzy.
Potrzebujesz mojej rady.
A ja mam się dobrze.
Co rozkażesz?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Zaraz będziemy mieli, tak jak mówię, level pięć pięć, już jesteśmy bardzo blisko. To jest jedyna rzecz, której potrzebuję.
Oczy szeroko otwarte.
Tylko kontynuujemy creepowanie, wymieniamy się jak możemy i tyle. I zaraz z samymi bohaterami prawdopodobnie powinniśmy dać radę.
Na pewno.
Kupujemy jeszcze to, jesteśmy bardzo blisko piątych leveli. Oczywiście znowu stawiamy tu dwa towerki. Kolejne baty.
Zobaczyć znaczy
Mój rozkaz.
No jest tu futek jeden.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra. Zabijemy tego futa. Postawimy tu dwa towery.
Nie ma sprawy. Coś czas robić?
Przeznaczenie
Czego ode mnie żądasz?
Potrzebujesz mojej rady.
Dobra, mamy już piąty tutaj. Zaraz będzie piąty na T C.
Mam spalić?
Dobrze.
Co rozkażesz?
Ach, sklipował to.
Oczy szeroko otwarte.
Dobra.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Czego ode
Niedużo brakuje do piątego na T C.
Potrzebujesz mojej rady.
To jest już jedyna rzecz, jakiej potrzebuję, żeby to wygrać tak naprawdę. Zabijemy parę workerów, albo nawet po prostu zabijemy wiwy. Znaczy wiwy.
Oczy szeroko otwarte. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Czego ode mnie żądasz?
Ty tu rządzisz, czasem. Potrzebujesz mojej rady. Potrzebujesz
No, tak, jeszcze jednego kampa potrzebuję.
Niebieski trzy.
Potrzebuję jednego kampa i to mam.
Co mam spalić? Zobaczyć znaczy uwierzyć. Słucham. Moje oczy
Jeden, o jest. I tu wbijamy piąty poziom. I zaraz wygramy z samymi bohaterami, pokażę wam, patrzcie.
Co mam spalić?
Twój rozkaz.
Mnie tam pasuje. Zobaczyć znaczy
To jest piąty i patrzcie teraz na to.
Słucham.
Te jednostki już muszą się cofnąć. O, czekajcie. To znowu kancelujemy.
No co jest?
Patrzcie, patrzcie na to. Dobra. Masz scrolla? Masz.
No co jest? Potrzebujesz
Szybko użyty ten scroll, nie powiem.
Czego ode mnie żądasz?
Przeznaczenie czeka.
Co rozkażesz? Twój rozkaz?
Uważaj.
Doskonały.
Do Basza może wjechać.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Słucham. Ty tu rządzisz, Manu.
Dobra, wystraszyłem się tylko, że Basza mogę
Potrzebujesz mojej rady.
Jestem gotów.
dostać.
Przeznaczenie czeka.
Dlatego zrobiłem T P szybciej.
Niebieski trzy, zgłaszam się.
E, zrobimy tak. Myślę, że się
Zobaczyć
Czego ode mnie
sprzedam.
znaczy uwierzyć.
żądasz?
Cofnijmy się.
Oczywiście.
Odpalaj bez gadania.
Moje oczy szeroko otwarte.
Co mam spalić? Ha, lecę!
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Co rozkażesz?
Na pewno.
Jestem gotów. Za moich przodków.
Moje oczy szeroko otwarte.
No co jest?
Potrzebujesz mojej rady.
Twój rozkaz.
Uważaj.
Odpalaj bez gadania.
Rozumiem.
Ja tu się wszystkim zajmiemy.
Oczywiście.
Spokojnie.
Słucham.
Twój rozkaz.
Na pewno.
Zrobione. Za moich przodków.
Przeznaczenie czeka.
Powolutku tutaj wymanewrujemy.
Co rozkażesz? Doskonały plan.
Moje oczy szeroko otwarte.
Czego ode mnie żądasz?
Na pewno.
Dobra.
Potrzebujesz mojej rady.
No i tak jak mówiłem, powolutku damy radę.
Jestem gotów. Tak, wodzu. Za moich przodków.
Przeznaczenie czeka.
Znowu musimy postawić dwa towerki.
Coś trzeba zrobić?
Zobaczyć znaczy
I lecimy.
Jestem gotów.
Zaraz będą level sześć, więc nieźle. Widzicie co? Zrobimy tak, to poleci tu.
Co rozkażesz?
przeznaczenie czeka.
Twój rozkaz.
Uważaj.
Zrobimy tak,
Czego ode
Moje
dobra.
mnie
Co mam spalić?
oczy szeroko otwarte.
Ty nie robisz expa? Żeby on nie zrobił też expa, musimy pilnować.
Potrzebujesz mojej rady.
Jestem gotów.
No i zobaczymy. Jakieś heale rzucił sobie coś, okej.
Oczywiście.
Tu jest trochę boja, widzę.
Tak.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Co rozkażesz? Twój rozkaz.
Uwaga!
Czego ode mnie żądasz?
Przeznaczenie czeka. Do ataku! Do ataku!
Ach, uratował sobie bohatera.
Twój rozkaz.
Moje oczy szeroko otwarte.
Doskonały.
No ale zaraz będzie szósty na T C.
Uwaga!
Co rozkażesz?
Czy ja robię sklep? Nie robię sklepu nowego.
Zobaczyć znaczy
To mi się nie podoba.
Jestem gotów.
uwierzyć. Rozumiem.
Czego ode mnie żądasz? Zrobione.
Potrzebujesz mojej rady.
Jestem gotów.
Gotowe.
Za moich przodków.
Potrzebujesz mojej rady.
Twój rozkaz.
Przeznaczenie czeka.
Co rozkażesz?
Wow!
Uważaj. Rozumiem.
Wow, trzy H P! Wow!
Dobra, dobra.
<laughs>
Moje oczy szeroko otwarte.
Czego ode mnie żądasz?
Trzeba się wyleczyć. Wow, nie mam jak się wyleczyć teraz.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra. Trzeba się tym ruszyć.
Słucham. Mnie tam pasuje. Czas, czas,
Przeznaczenie czeka.
Dobra.
Potrzebujesz
Zaraz będę level sześć sześć.
Czego ode mnie żądasz?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Twój rozkaz?
Moje oczy szeroko otwarte.
Czego chcę? Ja to zrobię.
Moje oczy szeroko otwarte.
No, coś trzeba zrobić?
Potrzebujesz mojej rady. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Jestem gotów. Co
Przeznaczenie
Dobra, mamy sześć
rozkażesz?
czeka.
sześć. Yeah.
Na pewno.
Uuu, kopalnia się zawaliła.
Moje oczy szeroko otwarte. Przeznaczenie czeka.
Ale mamy szósty level.
Co rozkażesz?
O, o.
Potrzebujesz mojej rady.
Twój rozkaz? Zrobione.
Oczywiście. Oczywiście.
Jestem
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
doskonał.
Potrzebujesz mojej rady.
Czego ode mnie żądasz?
Rozumiem. Do ataku!
Twój rozkaz?
Proszę bardzo, tak jak wam mówiłem. <laughs> siedem tysięcy sto M M R-a Hum pojechany moją starą strategią. Mm, jest zabawna, <laughs> jest bardzo specyficzna. No tak mówiłem, czasem działa na potężnych graczy. Ten gracz, z czego wiem, zaraz wam coś pokażę też a propos tego gracza. To jest chyba jeden z najlepszych aktualnie graczy w Niemczech. Zobaczmy, ile za niego M M R-a dostałem. Niech M M R przemówi za sam, sam za siebie. Plus sto pięćdziesiąt osiem M M R za tą gierkę dostałem. <laughs> Plus sto pięćdziesiąt osiem M M R. E, tak jest. Jeżeli gierka wam się podobała, to super. E, miałem zamiar grać T C Bulldozer, czyli T C, Masgranci, Shockwave i tylko i wyłącznie saperzy. No ale jak trafiłem takiego potężnego chmu-, Huma na, na koncie widza, bo, e, te challenge robię na koncie widza, który mi po prostu udostępnił swoje konto, no to stwierdziłem, że możemy sobie zgarnąć trochę bonusowego M M R-a, a nie powiem, no <laughs> tak mówię, sto pięćdziesiąt osiem robi wrażenie, tak powiem, robi wrażenie. Dobra, dzięki i do zobaczenia, cześć.